Rzeczpospolita pisze dziś o działaniach ABW po katastrofie w Smoleńsku. Tuż po niej funkcjonariusze weszli do hotelu sejmowego i w pokojach tragicznie zmarłych posłów zabezpieczyli materiał genetyczny potrzebny do identyfikacji. Rodziny o tym nie wiedziały. Co się wydarzyło? Dariusz Bohatkiewicz.
Strach i niedowierzanie. Tak na wieść o katastrofie prezydenckiego samolotu zareagowali bliscy wszystkich ofiar, w tym Zbigniewa Wassermana.
Wiedziałam, że ojciec jest na pokładzie i w zasadzie ileś nerwowych telefonów i podano informację, że wszyscy nie żyją.
2 godziny po katastrofie ABW rozpoczęła zbieranie materiału genetycznego niezbędnego do identyfikacji ofiar. Według prokuratury wojskowej na prośbę Rosjan. ABW wkroczyła do hotelu sejmowego. Z pokojów tragicznie zmarłych parlamentarzystów zabrano rzeczy osobiste.
Oczywiście Kancelaria Sejmu nie tylko była powiadomiona, ale pracownicy Kancelarii Sejmu przy tych czynnościach byli obecni.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego miała też przeszukać prywatne mieszkania niektórych ofiar katastrofy, m.in. Zbigniewa Wassermana, Aleksandra Szczygły czy Janusza Kurtyki. Rodziny ani współpracownicy tragicznie zmarłych nic o tym nie wiedziały. Najbliżsi Zbigniewa Wassermana sami zaproponowali ABW zebranie rzeczy osobistych posła z domu w Krakowie. Później pojawiło się przypuszczenie, że ktoś przeszukał też warszawskie mieszkanie byłego koordynatora służb specjalnych. Na miejscu asystent posła nie zauważył jednak śladów włamania.
Wykorzystując argument, że trzeba pobrać materiał do badań DNA, być może komuś zależało na tym, żeby sprawdzić, co pan minister ma w domu, jakie dokumenty.
ABW nie potwierdza, by przeszukała prywatne mieszkania ofiar tragedii. Jednak według Rzeczpospolitej z domu szefa BBN Aleksandra Szczygły zniknął laptop. ABW odsyła nas do prowadzącej śledztwo prokuratury wojskowej.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego na zlecenie naszej prokuratury wojskowej w ciągu jednej doby zgromadziła dane dotyczące wszystkich ofiar.
Dzień po tragedii rodzinę Wassermanów dwukrotnie informowano telefonicznie o zidentyfikowaniu ciała polityka. Odradzano jej też podróż do Moskwy. Kilkanaście godzin później okazało się, że ciała nie odnaleziono, a rodzina musi jechać do Rosji.
Ja zaczęłam wtedy dalej dzwonić i pytać. Pani minister Kopacz jednocześnie odczytywała w radiu listę osób, które zidentyfikowane. Na tej liście nie było ojca.
Według rodzin ofiar Rosjanie, identyfikując ciała, nie korzystali z pobranego w Polsce materiału genetycznego. DNA od najbliższych jeszcze raz pobierano już w Moskwie. Uczestniczący w identyfikacji ciał w Moskwie podkreślają bardzo dobre i profesjonalne zachowanie polskich i rosyjskich ekspertów, z jednym wyjątkiem. Małgorzata Wasserman sama składała zeznania przed rosyjskim prokuratorem. Dokładnie pytano ją o szczegóły dotyczące rodziny, adresy, sytuację materialną.
Zapytanie mnie, po co on naprawdę tu przyleciał, uważam, że to są pytania naprawdę nie na miejscu. Nie mówiąc już o tym, że pytanie o to, na ile ja wyceniam to, co się stało, jest po prostu wręcz haniebne.
Dariusz Bohatkiewicz.